Opowiem Wam, jak warto jest budzić się każdego dnia z uśmiechniętą buzią, <laughs> jak warto jest walczyć, bo nasze życie jest ciągłą walką, ale dzięki temu ono ma sens. Dzięki temu jest pełniejsze, dzięki temu jest ciekawsze. Więc urodziłem się jako osoba zupełnie zdrowa. Widziałem dokładnie tak samo dobrze jak wy. I gdy miałem niecałe 3 lata, miałem wypadek. Rozbiła się szyba w drzwiach od pokoju. Miałem takiego niefarta, że akurat siedziałem na łóżku obok tych drzwi. Potem widziałem jeszcze przez jakiś czas, ale stopniowo traciłem wzrok. Aż w końcu straciłem go zupełnie. Teraz nie widzę w ogóle, nawet światła. Ale jak widzicie, w niczym mi to nie przeszkadza. <laughs> Kilka lat temu skończyłem studium masażu, więc jestem masażystą. Potem skończyłem filologię hiszpańską. Byłem w Hiszpanii w sumie przez rok, więc mówię płynnie po hiszpańsku. A teraz studiuję jeszcze francuski, filologię francuską. Cały czas staram się podnosić swoje kompetencje, żeby potem dostać dobrą pracę. Sport jest moim życiem. Sport jest w ogóle sposobem na życie. Jest, jak dla mnie, to jest, ja nie umiem żyć bez sportu. Sport sprawia, że często, kiedy mam gorszy dzień i na przykład siedzę przez cały dzień przed komputerem i uczę się, mam chęć, żeby wyjść z domu. I po treningu czuję się jak młody Bóg. Jestem naprawdę szczęśliwy. Nic nie daje mi tak wielu endorfin, tak dużo radości jak sport.
Biegniemy, ten niepodległościowy? Tam sprawdzałeś coś, tak? I co wyszło?
Muszę się zarejestrować.
Jeszcze byśmy zrobili coś ten, z Amelką, wiesz? Jak będzie jakiś z dzieciakami. Amelka na ile? Byś tak sobie na kilometr, nie? To byś sobie... Nie? Dlaczego? Na ile? Na 3? Tak. A, tak, ambicje. Znalazłem informację, że w Kryspinowie odbywa się po raz któryś już Iron Dragon. No i pomyślałem, że może wezmę w nim udział. Później wygooglowałem, zobaczyłem, jakie to są odległości, więc stwierdziłem, że to spokojnie jest do zrobienia w moim przypadku. A więc stwierdziłem, że zapytam Pawła, czy nie miałby ochoty wziąć udziału razem ze mną w tym nowym wyzwaniu, projekcie.
Bardzo spodobał mi się ten pomysł, dlatego, bo jeszcze nigdy nie zrobiłem czegoś takiego. Triatlon zaczyna się od pływania, potem jest to jazda na rowerze, a na sam koniec bieganie. No i nigdy tego nie robiłem tak naraz. I chciałem się sprawdzić. Zresztą zupełnie inaczej jest zrobić coś tak po prostu, a zupełnie inaczej jest startować w jakichś zawodach, kiedy człowiek daje z siebie wszystko.
Nóżki do góry, hop!
Dobra! No i tutaj się pojawiły od razu problemy, a więc Pawełka rower, który się wstępnie nie nadawał do niczego, <laughs> bo nie jeździliśmy dosyć dawno na nim, więc troszeczkę trzeba było w niego zainwestować i doprowadzić go do stanu takiego, żeby można było wystartować. Dobra, okej, dobra. Paweł, słuchaj, teraz poćwiczymy komunikację, wiesz? Czyli wiadomo, uderzam cię w prawą stopę, skręcasz w prawo, uderzam cię w lewą, skręcasz w lewo. Pływanie, no tutaj oczywiście największy problem i największe schody. Zacząłem zastanawiać się, jak ten temat, że tak powiem, ugryźć. Taki, wiesz, jakiś cholera, nie wiadomo co to jest, chyba holownicza z garażu.
Będziemy holować.
Ale no, ja cię będę holował.
<laughs> Żebyśmy nie przeholowali.
Ja będę holownikiem. Linka w wodzie głównie po to, żebym nie musiał Pawła szukać zbyt daleko. Czyli wiadomo, jaka sytuacja jest. Paweł nie widzi i generalnie w wodzie jeszcze bardziej mu się ten, że tak powiem w cudzysłowie, GPS traci całkiem. Chodząc on już ma jakieś swoje nawyki, ma jakieś swoje metody, gdzie z laską i tak dalej, może się poruszać, czuje i tak dalej. Natomiast w wodzie Paweł jest totalnie nieporadny, totalnie nie ma żadnego poczucia kierunku. Na lince jak gdyby przy naprężeniu, czyli jak ja płynąłem i pociągałem go biodrem z prawej strony, czy w zależności czy z lewej byliśmy przypięci, to wiedział, że w moim kierunku musi się zbliżać i w moim kierunku musi płynąć do przodu. Byłem tutaj bardzo taki zaniepokojony co do limitu czasowego, czy zdążymy, bo Paweł jednak zdecydował, że będzie płynął żabką. Ten kraul faktycznie był słaby, ale no nie myślałem, że z drugiej strony, że Pawła żabka jest tak mocna, że w rezultacie i w sumie na zawodach okazało się, że ta żabka była zbawienna. Minutkę czekamy. Tak, tak jest.
Nigdy nie pływałem na otwartym zbiorniku, na takim dystansie, na czas. Dlatego myślałem, że będzie dużo trudniej, ale jak już jeszcze w dodatku było bardzo zimno, ale jak już weszliśmy do wody, a woda była taka przyjemnie ciepła, bo była dużo cieplejsza niż powietrze na zewnątrz i zaczęliśmy płynąć i tak wpadłem w taki trans i tak płynąłem i ciężko mi było, bo kilka razy się zakrztusiłem i myślałem sobie wtedy, kurczę, jak ja mam przepłynąć to 1500 metrów, ja to chyba nie dopłynę, bo w ciągu pierwszych 300-400 metrów zakrztusiłem się z 5 razy. No ale przecież nie mogłem się zatrzymać, więc płynąłem dalej. I jeszcze starałem się jakoś tam przyspieszyć.
Bardzo fajnie to poszło i w sumie czas zrobiliśmy dużo lepszy niż zakładaliśmy, bo limit był 60 minut, my to zrobiliśmy w 36.
Trzymaj się tu za górę. Szybciorem, skarpetki.
Daj mi skarpetki.
Skarpetki masz tu. Dobra, dobra.
Strefa zmian. To było coś takiego, co było w miarę trudne, no bo trzeba się bardzo spieszyć. Wybiega się z tej wody, biegnie się, bierze się ten rower, biegnie się do strefy zmian, trzeba się szybko wytrzeć, jak najszybciej, potem założyć buty, wskoczyć w spodenki, w koszulkę i to wszystko trzeba zrobić jak najszybciej. I to sprawia, że człowiek się tak stresuje. Ale my nie ćwiczyliśmy tych elementów akurat w czasie treningów. Nie ćwiczyliśmy przebierania się, ale zrobiliśmy to dobrze.
Łap. Trzymaj się mnie. Idziesz tymi rowerami. Staw. Kręć.
Z roweru jestem najmniej zadowolony podczas tego triatlonu. Dosyć długo nam zeszło. Pomimo tego, że staraliśmy się kręcić dosyć mocno, te wszystkie nawrotki, one troszeczkę czasu nam tam zabierało, ponieważ no, rower nasz jest dłuższy, ciężki. To nie jest rower absolutnie triatlonowy, to jest rower taki trekkingowy, którym można sobie jeździć, tak, że tak powiem, na przejażdżki.
Rowerka? No nie, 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 nie. Łap siodełko i do strefy teraz biegniemy. Trzymaj się. Dobra. No. Trzymaj się, trzymaj. Dobra. Dobra.
Bieg bardzo mnie zaskoczył, gdyż no, niestety był pełen niespodzianek. Mimo mojej uwagi i już wielu lat doświadczenia z Pawłem biegowego, no niestety nie udało nam się bez upadku. Dwa razy wywróciliśmy się. Był to bieg typowy, typowy trial, także mnóstwo nierówności, mnóstwo kamieni. A największą niespodzianką niestety była wykoszona trawa na łące, przez którą biegliśmy. Były duże, duże doły, gdzie była wykoszona do pewnej wysokości trawa, nie widząc tego totalnie. No, biegnąc na jakiejś tam prędkości wpadliśmy jak gdyby w taką przepaść, taką <laughs> zasadzkę można powiedzieć. No i potknęliśmy się, no i dwa razy złapaliśmy glebę.
Myślałem, że jako totalny amator w triatlonie będę w ogóle jedną z ostatnich osób, ale okazało się, że zrobiliśmy ten triatlon całkiem dobrze i że wyprzedziliśmy grubo ponad 100 osób.
Dobra, bieg.
O, przepraszam. A, Bysiu, ładnie. Super, poszło.
Brawo Paweł, brawo Paweł, brawo Paweł. Super, Jacek, ekstra.
Dzięki Jackowi.
Paweł, powiedz kilka słów, jak oceniasz swój start, co to się działo na mecie, jakie wrażenia?
No to na początku chciałem podziękować mojemu przewodnikowi Jackowi. Można sobie trenować tak samemu dla siebie, dla zdrowia. Zrobić sobie dwa kółka wokół osiedla po pracy <laughs> wieczorem, ale jeśli nie ma współzawodnictwa, to ten sport jest jakby taki niepełny. Taki czegoś brakuje. Brakuje troszeczkę motywacji. Jeśli człowiek zaczyna współzawodniczyć, to ma motywację do tego, by podnosić sobie coraz bardziej poprzeczkę, by poprawiać wyniki. A kiedy człowiek wchodzi na podium, kiedy udaje mu się dzięki bardzo ciężkiej pracy, regularnej pracy, systematycznej pracy, ogromnemu wysiłkowi, jeśli udaje mu się stanąć na najwyższym stopniu podium, to jest to niesamowite uczucie. Człowiek jest wtedy taki szczęśliwy i wzruszony. Jeśli ja wygrywam, to jest to wysiłek również mojego przewodnika, który inwestuje swój czas, żeby mi pomóc. Dzięki niemu ja mogę stanąć na tym najwyższym stopniu podium. Gdyby nie on, to nie byłbym w stanie przecież biegać, czy nie byłbym w stanie wziąć udziału w triatlonie, bo z kim bym to zrobił? Sam tego nie zrobię.
Z Pawłem już biegam od 7 lat, przebiegliśmy bardzo dużo imprez, w tym roku maraton, no i ten triatlon. Moja przygoda z bieganiem zaczęła się kiedyś od odchudzania, także ten bieg nie był jakimś moim takim wielkim powołaniem od małego, gdzie robiłem jakieś czasy, osiągnięcia i tak dalej. Stwierdziłem, że tak raz, że mnie to nie kręci do końca robienie tej czasówki, a dwa, nie ukrywajmy, mój PESEL zrysowany już dosyć konkretnie. Z Pawłem, że tak powiem, no, możemy sobie podczas tego biegu porozmawiać o wszystkim. Ja się nie nudzę. Generalnie bieganie jest nudne i to wszyscy wiedzą i wszyscy to powtarzają, nawet biegacze. A że przy tym jest to duża satysfakcja, zwłaszcza jak biegamy na metę, gdzie Paweł jest rozanielony, rączka w górę, zadowolony. Wszyscy mu gratulują, dużo, to, no jest to budujące generalnie dla mnie, jak i dla Pawła.
Oprócz sportu mam też inne pasje. Bardzo lubię podróżować. Jakiś czas temu zorganizowaliśmy z kolegami wspaniałą wyprawę. Na początku to miała być Azja, to miały być Himalaje, mieliśmy zdobyć jakiś ośmiotysięcznik, ale ostatecznie jednak doszliśmy do wniosku, że zorganizujemy wyprawę do Ameryki Południowej. Jako że ja oraz jeszcze jeden uczestnik naszej wyprawy mówiliśmy po hiszpańsku. Naszym celem była góra Aucanquilcha, zdobyta przez dwóch Polaków w 2006 roku. Oni tam wjechali na rowerach. Nasz cel był dokładnie taki sam.
Uważaj tu!
Niestety nie udało nam się tego wtedy zrobić, bo był bardzo silny wiatr. Warunki atmosferyczne niestety nam to uniemożliwiły, ale samo uczucie, kiedy człowiek wyjeżdża gdzieś daleko od domu, kiedy wchodzi na jakąś wysoką górę, która ma, tak jak tamta góra miała ponad 6000 metrów, kiedy zmaga się z samym sobą, dlatego że tam jest zdecydowanie rzadsze powietrze i człowiek męczy się bez porównania szybciej. I kiedy człowiek walczy ze sobą, kiedy czuje zapach powietrza, kiedy obsuwają się kamienie pod stopami, jest mu tak ciężko. Człowiek wygrywa z samym sobą. To jest takie piękne, że można pokonać samego siebie i jednocześnie można się oderwać od tego, co mamy na co dzień, czyli od wygód życia codziennego, ciepłej, bieżącej wody, dobrego jedzenia, wygodnego łóżka. Dzięki temu później, kiedy wraca, dużo bardziej docenia <laughs> to wszystko. Koledzy, gdy się wspinaliśmy, opisywali mi to, co się działo dookoła, widoki zapierające dech w piersiach i to sprawiało, że przynajmniej odrobinkę mogłem się poczuć, jak gdybym je widział. Ja sobie wszystko wyobrażam na mój sposób. Osoby niewidome mają swój jak gdyby własny obraz świata i nie jest to oczywiście obraz <laughs> wizualny, nie jest to obraz, który <laughs> można zobaczyć. Jest to obraz, który czujemy za pomocą tych zmysłów, które nam pozostały. Ja na przykład, wchodząc pod górę, czuję Czuję podłoże, czuję, nie wiem, kamienie, trawę, śnieg gdzieś tam wyżej, gdzie on już jest. Czuję powietrze, które jest dużo świeższe i czystsze. Czuję pochylenie terenu. No bo na co dzień nie wspinamy się przecież po takim trudnym terenie. I jest to coś takiego innego, coś, co sprawia, że ja to chcę robić. Najtrudniej jest przełamać takie poczucie, że ktoś będzie na was patrzył z litością, jeśli weźmiecie laskę do ręki. To jest laska, biała laska dla niewidomych. Ona jest składana. Ona ma tutaj taką gumkę. Jeśli ja ją zdejmę, jak Gandalf. <laughs> Laska się rozkłada. Dużo ludzi potrzebuje tego. Jeśli widzą niepełnosprawną osobę, która przychodzi do nich i opowiada im o tym, że życie jest piękne, że warto jest żyć, że warto codziennie rano wstawać i uśmiechać się do samego siebie, że warto jest dawać pozytywną energię innym, to sprawia, że oni mają większą chęć do życia. Nadgarstek, hop, hop, tak? I teraz, gdy zrobisz krok prawą nogą, zrób ruch w lewo. Gdy na odwrót, gdy lewą nogą, to w prawo. Masz już zamknięte oczy, tak? Gdy dojdzie do przeszkody, omiń ją albo z jednej, albo z drugiej strony. To jest, jak dla mnie, to troszkę działa na takiej zasadzie pomoc za pomoc. Osoby pełnosprawne na co dzień pomagają mi. Na przykład, jeśli jestem w jakimś nowym miejscu, to muszę skorzystać z czyjejś pomocy, pytając tego kogoś o drogę. I taka osoba pełnosprawna mi pomaga. I ja potem mogę wyjść gdzieś na scenę, mogę pojechać do jakiejś szkoły i opowiedzieć pełnosprawnym osobom o tym, że warto żyć, o tym, że warto robić różne fajne rzeczy i w ten sposób daję im taki zastrzyk pod względem energii. Coś, co sprawia, że oni wychodzą szczęśliwsi z takiego spotkania. Nie wiem, jakby to było, gdybym na przykład teraz widział i stracił wzrok, ale też na pewno by się pozbierał.